No, jak widać jest pochmurno. Ciemno, mokro, wieje strasznie. Na woblerkę dzisiaj na razie nic, zobaczymy coś na blaszkę. Warunki się zmieniło, trzeba być elastycznym. Miała być relacja z wyprawy wędkarskiej, a na razie jest wycieczka krajoznawcza. Mam nadzieję, że niedługo zmieni.
Proszę bardzo, tu kolega Robert chwycił już sztukę.
No, no, dobra.
Natomiast kwestia teraz będzie jeszcze jej wyciągnięcia.
Postaw na statywie i rozłóż pod wodą.
Dobra, ja się zajmę podbierakiem. No i myślę, że ją
Ciekawe, jak jest zahaczona, wiesz?
tak? Wyciągnę.
Nie, nie wiem, jak jest zahaczona.
Widziałem, że się ładnie obróciła.
Wejdź tutaj.
Jest niezła. Już, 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 już. No, bierz się. Wow, piękna.
O, podejdź, podejdź, weź tą złap. No, no. No, Romek. No, Romek. No, całkiem przyzwoita.
Ładna, ładna. Bez dwóch zdań.
Ładna. Bez, nawet bez śladów chorobowych. Ładnie wzięła.
Gdzie ci uderzyła, powiedz?
Prawie w połowie rzeki.
Gdzie ci uderzyła?
No tak, prawie w połowie nurtu.
Piękna.
No. A jest zaczepiona za sam koniec pyska.
O, widzisz.
Ale dobra. W bardzo dobrej kondycji.
Aha.
Perle.
Mierzyłeś już ją?
Ojejku. Się.
No widzisz.
Walczy.
Silna.
Śliczna ryba. Teraz się zmierzymy, ile ma?
Piękna.
W doskonałej kondycji. siedemdziesiąt.
Bardzo ładna.
Fajna, gratulacje.
siedemdziesiąt.
Już, już jest dobrze.
O, brudne ręce od tego.
No. Dobrze, powiem ci, że dałeś radę.
Teraz buzi i do wody.
Poszła. Chwila zawahania była, ale poszła.
Emocje.
Podbierzesz sobie sam, czy ci pomóc? O, piękna!
Walczy.
Piękna, piękna. Daj, Robert, może ci pomogę, co?
Nie, nie, nie. Dam sobie radę.
Ci niewiele brakowało.
No, właśnie się wypięła.
Zobacz, wypięła się. Widzisz?
Proszę, pięknie. Robert.
Kaleczyłem to podbieranie.
No ale robiłeś to sam.
No ale dobrze.
Pełne gratulacje.
A tak myślałem, powiem ci, że postanowiłem troszeczkę inaczej tutaj pocudować.
No i co tu wycudowałeś, powiedz?
Nie cudowałem, pocudowałem bardziej agresywnie. Bo byłem cały czas przekonany, że one będą leniwe. A tu przeprowadziłem ją bardziej agresywnie, tą przynętę.
Ale w tym samym miejscu co wcześniej?
Nie, rzuciłem tutaj na skraju. Chodź, pokaż. Jak tu jest zatopione konary, rzuciłem prostopadle i zacząłem dosyć szybko zwijać prostopadle praktycznie do niego, nie puszczając z nurtem i nie czekając, aż zrobi zakole. Także dosyć szybko zwinąłem i uderzyła cztery metry od miejsca rzutu. Chodź.
Pokaż to, czekaj, ci zdjęcie zrobię jeszcze.
O, jest. Tak, tak, tak. Tylko że jest strasznie silna i nie chciałbym, żeby wyleciała. Chcemy ją całą i zdrową oddać naturze,
Robert, pokaż się.
bo mielone stroci nie są smaczne. Nigdy nie jadłem, ale nie mam zamiaru.
O, jak ładnie wybarwiona jest.
Nie mam zamiaru zjeść mielonego stroci.
Fioletowym lekko podgania. No ile ma?
pięćdziesiąt trzy. Piękna.
Dobra, pięknie. Aż jej nie widać. No dobra, Robert. Pełne gratulacje.
Emocje jeszcze raz.
Pełne gratulacje.
Dziękuję.